W tym przykładzie pierwsze równanie przepiszmy bez zmian. Natomiast w drugim równaniu pomnóżmy obustronnie przez trzy. Otrzymamy po lewej stronie trzy y dodać dziewięć, ale tą plus dziewiątkę sobie przeniesiemy na prawą stronę, a minus jedną trzecią x wymnożoną przez trzy przeniesiemy na lewą stronę, czyli to będzie po lewej stronie plus x. I teraz zwróć uwagę, że otrzymaliśmy prawie identyczne wyrażenia, równania. Różnią się tylko tym, że tutaj wynik jest równy dziewięć, a tutaj minus dziewięć. I teraz gdybyśmy do pierwszego równania, załóżmy, podstawili tą minus dziewiątkę tutaj, to otrzymalibyśmy, że minus dziewięć równa się dziewięć, co jest sprzecznością. Więc jeżeli taką sytuację zauważysz w układzie równań, to wtedy zapisujesz sobie pod spodem, że układ jest sprzeczny. I wszyscy już wiedzą, że w tym układzie równań nie ma rozwiązania. Za chwilę zobaczysz na metodzie graficznej, jak to będzie, jak proste będą się zachowywały w układzie sprzecznym i warto, warto to zapamiętać, ten, ten układ tych prostych. Zróbmy tak. Pierwsze równanie podzielimy obustronnie przez trzy. Zostanie y dodać jedna trzecia x, to się równa trzy. Natomiast w drugim równaniu zostawimy y po lewej stronie, a trójkę przeniesiemy na prawą stronę. No i teraz w pierwszym równaniu jedną trzecią x przenosimy na prawą stronę, a drugie równanie przepisujemy bez zmian. No i zwróć uwagę, że tak jak w, w tej metodzie algebraicznej tłumaczyłem, że dwie proste, które są do siebie równoległe, nie mają tego punktu przecięcia, to znaczy, że nie mają rozwiązania. Prawda? Nigdzie się ta prosta tutaj nie przetnie z tą drugą prostą, więc powiemy, że układ jest sprzeczny. W układach sprzecznych jest brak rozwiązań. No i można to w łatwy sposób poznać w metodzie graficznej, bo wystarczy popatrzeć na współczynniki kierunkowe. Są identyczne i to świadczy o tym, że te proste są do siebie równoległe. Ponadto współczynniki B są liczbami różnymi. No. Teraz tylko narysujmy te proste. Podstawmy w miejsce x zero, tu otrzymamy trójkę. Podstawmy w miejsce x trójkę, to tu otrzymasz zero. Jeżeli tu podstawimy zero, to otrzymasz minus trójkę. Jak podstawimy plus trójkę, to otrzymasz minus szóstkę. Nie, co ja gadam, minus czwórkę.
Czekaj. No minus jeden odjąć trzy to jest minus cztery. trzy, trzy, cztery, dobra. Minus, minus cztery, ok. Minus cztery. No dobra, to zaznaczmy punkt o współrzędnych zero, trzy i trzy, zero. Czekaj, coś tutaj mi, coś z tym punktem nie pasuje. Jak podstawię trójkę w miejsce x, to otrzymam minus jeden, dodać trzy, to jest dwa. To jest dwa, ludzie. To jest dwa, czyli zaznaczymy punkt o współrzędnych trzy, dwa. O, i przez te punkty prowadzimy prostą. Następnie zaznaczamy punkt o współrzędnych zero, minus trzy i punkt o współrzędnych trzy, minus cztery. I prowadzimy drugą prostą. Obie proste są wyraźnie do siebie równoległe.